Cześć, tu Jerzy. W dzisiejszym męskim punkcie jedzenia coś, co każdy mężczyzna powinien umieć zrobić, a przede wszystkim zjeść. Żeberka. Krok pierwszy naszych żeberek to trzeba je kupić. Żeby kupić żeberka, trzeba się udać do najbliższego sklepu mięsnego i wybrać żeberka. Teraz tak, żeberka można kupić w cenie od gdzieś dziesięciu złotych do prawie dwudziestu. Różnica między nimi jest taka, że tu jest więcej chudego mięsa. Czyli żeberka za dziesięć złotych to właściwie sama, sama, same, sam tłuszcz i kości, a żeberka za dwie dychy to są właśnie takie, gdzie tu mamy praktycznie samo mięso. I to właściwie jest tyle. Ja to zostawiłem sobie kawałek, żeby pokazać Wam, co z tym się robi. Krok pierwszy, żeberka trzeba umyć. Krok drugi, nacinamy je jak kto lubi. Ja nacinam po dwa, ale są tacy, którzy lubią nacinać je po jednym. W każdym bądź razie robimy tak, że w tej przerwie między, między kośćmi dokonujemy przecięcia, o tak. I takie, takie duże kawałki są gotowe do kroku drugiego, czyli marynowanie. Ja będę robił żeberka w wersji barbecue, czyli możecie sobie sami zrobić sos barbecue, ale ja bazuję na sos, sosie kupnym. I teraz tak, kupić można dwie rzeczy z barbecue. Jedna się nazywa sos, druga się nazywa marynata. Różnica między nimi jest taka, że marynata jest o formie takiej płynnej, a sosy, sosy z definicji są w formie dużo bardziej zagęszczonej. Teraz tak, ja to będę robił w taki sposób, że biorę sobie po prostu worek foliowy, wel cokolwiek innego, wrzucam nasze żeberka, zalewam je sosem i zostawiam na dobę. Perfidnie wlewam to do worka, zabełtać, zamieszać, zawinąć i wsadzić po prostu na dobę do, do lodówy. To sobie ładnie przesiąknie smokiem, smakiem barbecue, o, i się nawet leje. I tak naprawdę chlap do worka na dobę. Spotkamy się po dobie. Po dobie marynowania nasze żeberka nabrały pięknego smaku barbecue i wyglądają mniej więcej tak, czyli kawał mięcha, pachnie takim wędzonym, wędzono-słodkim zapachem. I teraz tak, biorę zwykłą, najzwyklejsze naczynie do pieczenia. Wykładam tu żeberka, układając je kością w dół. Mam nadzieję, że wszystko mi wejdzie, ale pewnie nie wejdzie. O tak. Mam tego całe kilo.
No dobra. To jak widać, niektóre kawałki są nawet takie, że właściwie kości prawie nie ma, samo mięcho. Ale to jest kwestia właśnie jakości żeberek. Dobra, to wszystko ładowuję do naczynka. I teraz tak, krok, krok kolejny, czyli... O, tu widać, prawie w ogóle mięs tego nie ma już kości, jest samo i wyłącznie mięcho. To ładnie z bani. I teraz tak, gdzie jest klucz związany z żeberkami? Żeberka przede wszystkim są mięśniem. Ten, to coś, to przede wszystkim jest mięsień. Żeby mięsień był jadalny, to on musi się długo piec w niskiej temperaturze, czyli temperatura sto, sto dziesięć, może sto dwadzieścia stopni i przynajmniej dwie i pół godziny, jak nie trzy. W tym momencie mięsień się ładnie rozprostuje i sytuacja będzie taka, że będziemy mogli mięsko od żeberka właściwie palcem wyciągnąć. To się da, da jeść łyżeczką tak naprawdę. I tutaj jest właśnie clue naszej, naszych żeberek. Czyli w tej chwili na trzy godziny do piekarnika na sto dwadzieścia, sto dziesięć, sto dwadzieścia, gdzieś to okolice. Po tych trzech godzinach e, ja je wyciągnę, ładnie wymaluję je jeszcze świeżym sosem, żeby już była ładna glazurka i później idziemy dalej. Czyli ja znikam na trzy godziny, piekarnik włączony, nagrzany i jedziemy. Po trzech godzinach nasze żeberka zasadniczo są gotowe do spożycia, ale lepsze, nie, to było dobre, wrogiem lepszego, czy jakoś tak. W każdym razie ja biorę tak coś takiego, że biorę te żeberka, zobaczcie, one są ładnie wysunięte. W tej chwili dałoby się już je ręką wyciągnąć ze środka, są zasadniczo gotowe, ale ja chcę mieć na wierzchu glazurkę, więc biorę sos barbecue, ops, kropelka, rozprowadzam ładnie widelcem, żeby się pojawiła na wierzchu taka równa warstewka i po kolei wszystkie kawałeczki z powrotem do naszego naczynka i jadę równiutko sosem barbecue. Tylko tyle, żeby one były z grubsza pociągnięte z wierzchu sosem. I układamy sobie je z powrotem w brytwance. Sosu niewiele. Tak naprawdę trzeba sobie po prostu dopasować jakiś sos. Bo na, na tych sosów jest mnóstwo na rynku, więc wystarczy pójść na, do sklepu, kupić jeden, drugi, trzeci i znaleźć ten, który Wam pasuje smakowo. Ja osobiście lubię ten z dodatkiem whisky. Są takie sosiki. O, ten już ładnie przypieczony, więc... A jeszcze ciapnę mu troszeczkę sosu. Niech się ładnie glazura zrobi. Teraz będę to wrzucał do piekarnika na wersję do grzania, czyli do... Znaczy na ten opiekacz taki, ten grillowy, tak? Jak to się nazywa. Będzie piętnaście minut w dwustu stopniach, żeby zrobić ładną glazurę i to właściwie jest koniec naszej operacji.
Jakoś to wsadzić, żeby ładnie było wystawione. O, jeszcze jeden. Chodź tu. Trzeba to jakoś poukładać. Uwaga, uwaga na to naczynie, bo ono jest w cholerę gorące, więc zaraz znowu się oparzę. Jak żeby nie było. Ok. Mamy to tu ułożę, o tak, o. I teraz, w zależności od waszego piekarnika, idzie to na jakieś piętnaście do trzydziestu minut. Chodzi o to, żeby ten barbecue z wierzchu się ładnie odparował i utworzył taką ładną glazurkę na tym. Słownie mówię, piętnaście dwadzieścia minut. Jeszcze tu, gdzie, gdzie widzę, że nie ma, to tak ładnie pociągnę. O, tutaj jeszcze było. Tu brakuje. Tu jest, o tu kropeczkę. I jest zasadniczo. O, może tu jeszcze kapeczkę. Bingo. I to tyle. Wędrujemy do piekarnika. Ja ustawię najpierw na piętnaście minut. Na z termoobiegiem te całe pieczenie, czy jak się to zowie. dwieście stopni i jedziemy. Przed nami końcowy punkt programu. Minęło chwila w piekarniczku, ładnie się spiekło. Teraz, o tak, hurra. Wow. Nasze żeberka nabawiły się glazurki z wierzchu. Glazurka o kolorze czarnym nie myli ze spalenizną. Tak, to jest to. To się ładnie już tu przygotowało, więc w tej chwili można wydobyć co większe kawałeczki, o takie, i rozpocząć ich spożycie. Jak widać, tutaj kości nie ma. Wezmę taki z kością. O. Wchodzi na tyle mięciutko, że zobaczcie, to można spokojnie jeść nawet widelcem. To się ładnie o rozkłada, da się kość wyciągnąć. Kurczę, jakby była chłodna, to bym ją wyciągnął, ale zasadniczo da się ją wyciągnąć paluszkami. W każdym bądź razie gotowe do jedzenia. I tyle, nie będę się więcej <laughs> parzył.